Okej, jak widzicie, mała drużyna wałbrzyskich morsów idzie sobie szlakiem. Idziemy sobie szlakiem niedługim, a idziemy na Przełęcz Jugowską do wiatki, gdzie docelowo mamy w planach nocować. E, czy będziemy tam nocować, czy na Zimnej Polanie, zależy od dwóch rzeczy. Po pierwsze, czy wiatka będzie wolna, bo nas jest czwórka, a drugie wiatr, ale wiatru dzisiaj nie ma. Chcemy zobaczyć jeszcze wiatkę na Zimnej Polanie i docelowo zobaczyć, gdzie nam będzie lepiej. Tu na pewno będzie więcej turystów, chociaż tam jest krzyżówka szlaków turystycznych, ale docelowo podejmiemy decyzję, widząc te dwie wiatki, a jeszcze zaglądniemy sobie na punkt widokowy, który jest gdzieś tam, tego jeszcze nie widziałem. I tam na tym punkcie oczywiście można w sezonie cieplejszym sobie nocować. I patrzę też pod kątem drewna tutaj, bo mamy piłę, mamy toporek, że raczej chyba drewna nam nie zabraknie, choć takie duże, takie duże yy, drągi nam nie pasują. Tutaj właśnie patrzę, że są takie ogromne. To nawet ja z Przemkiem tego nie dam rady, aż takiej piły wielkiej nie ma, no zobaczcie. Ale coś tu się znajdzie. Drzewo jest wilgotne, więc trzeba będzie rozpalić spore ognisko, a później to już się wszystko pali samo. I buty trzeba będzie zmienić, bo tu już widzę, że błotko jest. Patrzę pod kątem drewna. Przemku, tu jest sporo drewna. Yy, tak, ale przyjdziemy się na Zimną Polanę, zobaczycie, jak tam jest i mówię, podejmiemy wtedy decyzję, bo to nie jest daleko. A uważam, że lepiej, lepiej sobie wybrać miejsce niż... No tu jest fajnie pod kątem drewna, podoba mi się. A mamy czasu trochę, więc jeszcze przejdziemy się, żeby trochę... No i to jest nasze, nasze potencjalne lokum na nockę. Zaraz mi powiecie, co o tym miejscu myślicie, jak, bo jesteście tu pierwszy raz, nie?
Uważajcie na głowę, żeby się nie.
To śmiało, wasze wrażenia.
Wrażenia, bardzo ładne miejsce, fajne widoki, chociaż mgła jest, ale wiatka się podoba.
My w razie co bierzemy lewą stronę, ja jakąś mam manię po lewej stronie.
Damy prawo.
Ej, tu nie sikaj do.
Słuchajcie, wiatka, wiatka jest fajna. To będę chciał folią za ten, tą górę, a tutaj tarpa walnąć, żebyśmy mieli odcięcie, bo jak ja tu spałem kiedyś, to dałem tarpa, tak go ten, ale on w ogóle był tak jak żagiel, tak wydawało mi się w nocy, jak się budziłem, że ktoś tutaj po prostu wchodzi, nie? Co
Ale będzie w miarę widno w wiatce.
Będziemy mieli oświetlenie, nie?
Aha.
Także spokojnie.
Wziąłem latareczkę.
To też mam latarkę, ale ktoś tu naprawdę zostawił śmieci.
Trochę tu syf, ale posprzątamy. To zawsze jest tak, że jak się nocuje, to się sprząta, nie? Tak to już jest. Dobra.
No ciekawe, ładnie, ładnie, elegancko.
Zobaczcie, każda wiatka jest inna, bo byliśmy do tej pory w każdej
Tak.
To jest taka bardziej rozbudowana, taka bardziej taka...
wiatce. Ta jest taka bardziej za ten. Zobaczcie, nie ma nawet szpar między tym daszkiem. To właśnie jest fajne, dlatego całą folię będę mógł poświęcić na, na tą górę. I nawet jak deszcz będzie padał, to, to nie będzie nam tutaj zaciekało. Deszcz czy śnieg, cokolwiek, nie?
No, no.
No dobra.
Ładna wiatka.
To widzimy, drewno jest, co mi się bardzo podoba. I nikt nam tutaj nie przyjdzie, Przemku. To jest fajne, bo, bo jakby miał ktoś tutaj przyjść i... i...
No nikt nie jest aż taki jebnięty, żeby, wiesz, żeby iść.
Tak. A, mało jest takich zakręconych ludzi jak my.
<laughs>
To uwierzcie mi, jak ja tutaj byłem sam, ognisko duże, a tego drzewa już nie było widać. Taka mgła była.
No, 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 no.
Miejsce na ognisko jest.
Jest, jest, jest ten.
Kamienie to można będzie ładnie poukładać wokół.
Tak, tak.
Tak, tak, docelowo.
Teraz Mariusz zbieram kasę na kamerę.
A nawet, a nawet słuchaj, te
Myśmy mieli kamerkę taką fajną.
Tak, jest tak, taki sukces
kamienie trochę tu i na kamieniach później postawić garnek
Tak.
gospodarczy, że musimy kasę zbierać na kamerkę nową.
i wiesz, woda ci się zagrzeje na gorącym kamieniu, nie?
Tak, tak, tak.
Dobra, słuchajcie, to idziemy, bo szkoda czasu.
Tak.
Tak, szkoda, no.